I'd like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. I like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact.
Gdzie tym razem zawędrowaliśmy? Jesteśmy na dnie kanionu. Jak się tutaj znaleźliśmy? E, z drogi sześćdziesiąt sześć, która jest bardzo opustoszała już, e, skręcamy, skręcamy do rezerwatu Indian, plemienia Havasupai. No i dojeżdżamy do zbocza kanionu. Zostawiamy samochód i idziemy w ośmiomilową trasę dnem tego kanionu po wyschniętej rzece. E, naszym celem są piękne wodospady, ale to za jakieś dwie godzinki tam dojdziemy. No ogólnie, ogólnie jest super. E, mamy szczęście do pogody, bo normalnie jest tutaj, świeci tutaj słońce i jest bardzo gorąco, a dzisiaj jest wilgotno, jest deszczowo, także przynajmniej nie jest nam, nie jest nam bardzo gorąco i nie chce się pić, także z nóżki na nóżkę, e, piknikowym tempem idziemy.
I like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. Wake up in the morning and I picture myself flying in the sky. 'Cause I'm a bird, it's not a lie. And now that I'm diving through the oceans of my dreams, I want them so bad to become reality. I'm a daydreamer. I'd like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. I like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. Wake up in the morning and I picture myself Flying in the sky, 'cause I'm a bird, it's not a lie. And now that I'm diving through the oceans of my dreams, I want them so bad to become reality. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer.
trzy godziny i piętnaście minut dołem kanionu udało nam się dotrzeć do wioski Supai, położonej w tak malowniczym miejscu. Teraz musimy tylko poszukać e, kilku pięknych wodospadów, zaliczyć je i możemy wracać z powrotem. Pod górę pewnie zajmie nam to jakieś cztery godziny. I tak zleci dzisiejszy dzień na podziwianiu pięknych widoków. My dalej w wiosce Supai kierujemy się w stronę wodospadów. Trzeba było się zarejestrować. E, przyjaźni Indianie życzą sobie czterdzieści cztery dolary za to, żeby móc iść i zobaczyć wodospad, od osoby oczywiście. E, po zapłaceniu czterdziestu czterech dolców dostajesz mapkę, na której, z której wynika, że do ostatniego, najdalszego wodospadu są cztery mile. Czyli dzisiaj pokonamy dwadzieścia cztery mile w ciągu jednego dnia. A, tutaj. No i siedzę sobie w Supai, w indyjskiej wiosce, pod sklepem. Centrum wioski. Naprzeciwko mnie restauracja, restauracja kafejka jakaś. Tam za marketem jest klinika, następnie szkoła, no i tyle. A właśnie nadlatuje najpopularniejszy środek dostaw towarów żywnościowych tutaj, czyli helikopter, który lata kilkanaście, kilkadziesiąt razy dziennie, no i przed chwilą przywiózł właśnie świeże napoje.
In the sky, 'cause I'm a bird, it's not a lie. And now that I'm diving through the oceans of my dreams, I want them so bad to become reality. I'm a daydreamer. I'd like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. I like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. Wake up in the morning and I picture myself flying in the sky. 'Cause I'm a bird, it's not a lie. And now that I'm diving through the oceans of my dreams, I want them so bad to become reality. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer.
I'd like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. I like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact. Wake up in the morning and I picture myself flying in the sky. 'Cause I'm a bird, it's not a lie. And now that I'm diving through the oceans of my dreams, I want them so bad to become reality. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer. I'm a daydreamer.
Siemano. Mamy godzinę osiemnastą i zostało mi jeszcze kilkaset metrów do góry. E, czyli cały trip zajął nam dwanaście godzin. Całkiem nieźle. Na początku była brzydka pogoda, potem zrobiło się bardzo gorąco, potem przyszedł deszcz, a na koniec słońce znowu mnie katuje. Natalia została trochę z tyłu. Pokonaliśmy jakieś trzydzieści trzy kilometry, czyli dość ciekawy wynik jak na, jak na Arizonę yy, i dwanaście godzin. Tam na dole byliśmy, stamtąd właśnie się wdrapałem. Specyfika wychodzenia na... Specyfika spacerowania po, po kanionie jest troszkę inna niż chodzenie po gór, po górach. Na górę najpierw wychodzimy, by potem z niej zejść. Ja przeważnie zbiegam. A tutaj na odwrót. Dopiero na sam koniec nogi w nagrodę dostają super, e, super wysiłek. No i tak było tym razem. trzydzieści kilometrów e, luźnej przebieżki, powiedzmy, że luźnej. A ostatnie trzy cztery kilometry masakra. No ale dobra. E, jesteśmy teraz, pora znaleźć jakąś wodę, żeby się ogarnąć. No i jedziemy dalej, wracamy na drogę sześćdziesiąt sześć i mamy dla was przygotowaną kolejną niespodziankę. Także jedziemy dalej.
I'd like to be what I am not. National, but hey, why not? Life is mine and it's a fact.
Jechaliśmy. Droga sześćdziesiąt sześć e, bardzo opustoszała. Skręcamy z niej w lewo. W nasze lewo, kurwa.